Cześć moi drodzy, z tej strony wasz ulubiony youtuber Krzysiu Piec, a dzisiaj coś, na co się czeka cały rok albo i dłużej czasami, jak na przykład nie nagrywam przez kilka lat w tego typu filmiku, e, czyli tradycja na moim kanale, tak zwane otwieranie kalendarza adwentowego. Jak tutaj widzimy, jest dzisiaj czerwony kalendarz adwentowy, e, jest dom, jest drzewo, jest prezent, jest drzewo, jest serce, bo jest czymś święta, więc jest miłość. Jest ludek z piernika, który jest bardzo duży, jak widzimy. Jest drzewo kolejne, tu jest, nie wiem co to, nie wiem co to jest, jakieś dziwne. Tutaj mamy y, albo śnieg, albo gwiazdy, nie wiem, nie znam się. Tutaj mamy też takie dziwne, nie rozumiem. O, a tutaj widzicie, tutaj jest y, nagroda, tu jest konkurs, nie dla was, tylko dla mnie, że mogę dostać jakieś tutaj rzeczy, smak-, jakieś dodatkowe za to, że robię, że tutaj to mam przy sobie. Zaraz zobaczymy z tyłu, co jest. Tutaj, bo wiecie, tutaj się dowiadujemy, co możemy nam, nam dropnąć któregoś dnia. Tutaj mamy różne opcje, prawda? Mamy mini double milk bowl, jakieś takie dziwne bardzo rzeczy. Skończył się już listopad tutaj, jak, jak, jak widzimy, o tutaj. I tutaj mamy świętego Mikołaja, małego aniołka, który jest duży. I mamy cukierki. I tutaj, nie wiem, możecie pisać w komentarzach, co, co mi wydropi którego dnia, bo ja nie wiem i to, to będzie można zakłady tak zwane robić. Tutaj mamy takie dziwne coś, ja nigdy nie wiem, o co chodzi, ale chyba o to, że to chyba może tak stać wtedy i w ogóle i super wtedy jest. Otwórz okienko i ciesz się podwójnie. Co to znaczy? Co? No okej, aha, to jest ten konkurs, to co, co jest, dobra. Tutaj mamy znaki chyba jakości wszystkie, że no, no jest, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest towar bardzo tutaj luksusowy, bym powiedział. A więc no, myślę, że można w związku z tym przystąpić już do operacji pod tytułem otwieranie, co będzie zapewne najciekawszą częścią całego filmiku, bo będzie problem, problematyczne bardzo dla mnie. Jak tutaj widzimy, słyszycie pewnie już mam... O! Coś idzie, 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 idzie. Jedną ręką idzie to zrobić, patrzcie. Trochę coś nie, no nie, nie widzicie, więc czekacie chwilę, to zaraz jak pójdzie mi bardziej... Bo to chyba... Czy ja za to nie mam ciągnąć po prostu na przykład? Chyba nie.
Co tam u was? Jak tam dzisiaj pogoda? Jak się trzymacie? Czy wszyscy jesteście zdrowi? E, poczekajcie chwilę, bo ja tutaj jednak druga ręka musi wziąć udział w procederze. O nie. Żeby chociaż rozpocząć całą procedurę. Dobra. Dobra, bo teraz powinno już pójść jak spłatka. No i to jest... I to jest unboxing. Moi drodzy, jak widzicie, piękny kalendarz adwentowy i teraz jest jedyneczka i patrzymy. Teraz szybko piszcie w komentarzu, jak myślicie, co mi, co mi dropnie. A tymczasem za dosłownie teraz dowiemy się, czy mieliście rację. Chyba dostałem jakiegoś bola. Zaraz zobaczymy, jakiego bola. Cholera jasna. Dobra. Czasami wystarczy trochę pomyśleć, jak to mówią. Dostałem takiego oto bola. Który z nich to jest? To jest chyba ten, to jest chyba ten pierwszy, to jest chyba ten double. No na pewno, bo kolorystycznie tylko on pasuje. Chociaż jest trochę jaśniejszy, mam wrażenie, od niego, ale no jakby to tylko może być on. Bo nie ma tutaj żadnego innego. No, także myślę, że jak na pierwszy dropik to całkiem niezły wynik. Piszcie w komentarzach, co, jakie wy macie kalendarze adwentowe. I do zobaczenia za rok, jak to mówią, jak będzie znowu otwieranie kalendarza adwentowego. Siema.